Historia dla szkół średnich, Kultura Rzymu. Zawartość. Literatura, ogólne informacje o rzymskiej literaturze, poeci, historycy, dalej sztuki plastyczne, tutaj ogólne informacje o rzymskich sztukach plastycznych, w tym budownictwo, akwedukty i drogi, dalej romanizacja, tutaj romanizacja i jej skutki, miasta, język łaciński, prawa obywatelskie oraz igrzyska, dalej religia, tutaj ogólne informacje o rzymskiej religii, kulty państwowe, tolerancja, kult panującego, powstania żydowskie i ostatni blok chrześcijaństwo, Jezus Chrystus, narodziny nowej religii, prześladowania, dominacja chrześcijaństwa, Pismo Święte i organizacja religii. Literatura. Rzymianie pozostawali w wielkim kompleksie wobec Greków. Zetknięcie się z miastami greckimi na południu Italii dało początek ich fascynacji kulturą grecką. Szybko ulegli jej oddziaływaniu. Pierwsze utwory literackie w języku łacińskim wyszły w III wieku przed naszą erą spod pióra Greków i wzorowane były na literaturze greckiej. Właśnie wtedy przetłumaczono na łacinę Odyseję Homera. Przekład ten obowiązywał w szkołach aż do czasów Augusta. Stopniowo też sami Rzymianie zaczęli zajmować się twórczością literacką. Interesujące jest to, że często pisali w języku greckim, uważając łacinę za język niedoskonały. Najwspanialszy okres literatury rzymskiej przypadł na ostatnie stulecie Republiki i początek cesarstwa. Określany jest on nawet jej złotym wiekiem. Najwybitniejszą postacią tych czasów był Cyceron, Marcus Tulius Cicero, znakomity filozof, pisarz, mówca, mąż stanu i prawnik. Pozostawił po sobie ogromny dorobek literacki, doprowadził na wyżyny język łaciński. Łacina Cycerona okazała się dla późniejszych pokoleń wzorem niedościgłym. Na początek cesarstwa przypada twórczość poetów Wergiliusza, Publius Vergilius Maro oraz Horacego, Quintus Horatius Flaccus. Wergiliusz jest autorem największego rzymskiego poematu epickiego pod tytułem Eneida, wzorowanego na Iliadzie i Odysei Homera. Dla Rzymian stał się on księgą narodową, ponieważ opowiadał o ich początkach w powiązaniu z historią Greków i Trojan. Kanwą poematu są wędrówki Eneasza, bohatera trojańskiego, którego potomkowie założyli Rzym. Horacy natomiast jeszcze za swojego życia uznany został za największego rzymskiego poetę lirycznego. Jego bogata twórczość literacka wywarła ogromny wpływ zarówno na współczesne mu, jak i na późniejsze pokolenia. Jest on autorem słynnej pieśni jubileuszowej, napisanej z okazji obchodów rocznicy założenia Rzymu w 17 roku przed naszą erą.
W tym czasie tworzył także najwybitniejszy historyk rzymski czasów republikańskich, Liwiusz, Titus Livius. Spisał on dzieje Rzymu od jego początków, od założenia miasta, czyli ab urbe condita, do czasów sobie współczesnych, czyli do schyłku I wieku przed naszą erą. Celem Liwiusza było pokazanie wielkości Rzymu, uzasadnienie jego panowania nad światem. Szczyt pisarstwa historycznego Rzymianie osiągnęli w osobie Tacyta, Publius Cornelius Tacitus, historyka doby cesarstwa. W swoich rocznikach i dziejach przedstawił dzieje dwóch pierwszych dynastii panujących w Rzymie. Tacyt pisał z pozycji senatu, bo był przeciwnikiem jednowładztwa. Dlatego cesarze odmalowani są przez niego jako okrutni, bezduszni tyrani. W pracy korzystał ze znakomitych źródeł, ponieważ miał dostęp do archiwów państwowych. Co ważne, dokonywał także krytyki źródeł historycznych. Sztuki plastyczne. Rzymianie w sztukach plastycznych nie byli oryginalni. Wzorowali się na Grekach, ale dzięki temu wiele zabytków sztuki greckiej przetrwało do naszych czasów. Panowała bowiem moda na kolekcjonowanie dzieł sztuki. Ponieważ możliwości zaspokojenia zapotrzebowania były zbyt ograniczone, rozwinął się szeroko zwyczaj kopiowania oryginalnych pomników greckich. Poza tym artyści greccy pracowali na zlecenie rzymskich mocodawców, rzeźbiąc i malując na ich użytek, ale zgodnie z założeniami sztuki greckiej. Rzymianie okazali się prawdziwymi mistrzami budownictwa, zdecydowanie prześcigając Greków. Udoskonalili i zastosowali na wielką skalę konstrukcje łukowe i sklepienia kopułowe. Najbardziej charakterystycznym przykładem rzymskiego budownictwa są akwedukty, czyli wodociągi. Te wielkie konstrukcje oparte zostały na technice budowy mostów w celu wyrównania różnic wysokości terenu. Sklepienia natomiast stosowano przede wszystkim w budownictwie świątynnym oraz w monumentalnych budowlach użyteczności publicznej. Stanowiły one charakterystyczny element cywilizacji rzymskiej. Wszystkie miasta, a także twierdze wojskowe wyposażone były w publiczne łaźnie, termy, amfiteatry i teatry. Teatr w Rzymie odgrywał o wiele mniejszą rolę niż w Grecji. Większość wystawianych dzieł była kopiami sztuk greckich. Teatr w Rzymie odgrywał o wiele mniejszą rolę niż w Grecji. Większość wystawianych dzieł była kopiami sztuk greckich. W przeciwieństwie do Grecji, gdzie bycie aktorem uchodziło za zaszczyt, w zamian za co na przykład aktorzy nie płacili podatków, w Rzymie aktorami byli tylko niewolnicy. Drogi. Rzymianie zasłynęli także jako budowniczowie dróg, których gęsta jak na nowe czasy sieć pokryła terytorium całego cesarstwa, ułatwiając komunikację i handel. Rzymskie drogi były solidne, nie przekraczały 4 metrów szerokości. Najpierw kopano rowy do odprowadzania wody, później usuwano ziemię, docierając aż do skalistego podłoża, najczęściej na głębokość około 1,5 metra. Wykop wypełniono następnie warstwami kamieni i zaprawy, a nawierzchnię układano z płaskich kamieni. Droga nie była płaska, ale wypukła, aby woda deszczowa mogła spływać na boki. Romanizacja. Niezwykle ciekawym zjawiskiem w świecie rzymskim była romanizacja.
Terminem tym określamy przejmowanie rzymskich wzorców kulturowych przez ludność zamieszkującą prowincję. Był to wynik wielkiej atrakcyjności kultury rzymskiej i faktu, że identyfikacja z nią mogła ułatwić karierę urzędniczą, wojskową i polityczną. Rzymianie zawsze popierali miejscowe elity, widząc w nich ostoję swojego panowania w prowincjach. Romanizacja była też przez Rzymian wspierana, ale nigdy narzucana siłą. Jej ważnym elementem była urbanizacja, czyli polityka zakładania i rozwijania miast. Każde z nich miało forum, kapitol ze świątynią Trójcy Kapitolińskiej, amfiteatr, stadion i teatr. Każde zaopatrywane też było w wodę dzięki akweduktom, które doprowadzały ją często z odległych miejsc. Miasta w prowincjach upodobniały się wizualnie do miast italskich, a zwłaszcza do Rzymu. Wiele z nich powstało zupełnie od podstaw, a zasiedlała je ludność pochodząca ze wszystkich stron Imperium Romanum. Elementem wspólnym niwelującym przy okazji różnice etniczne był język łaciński, posługiwać się nim musieli wszyscy. Podobną rolę spełniały rzymskie kulty państwowe. Ich przestrzeganie było z jednej strony dowodem lojalności wobec państwa rzymskiego, z drugiej zaś w morzu ludności obcej stanowiło swego rodzaju wskaźnik identyfikacji politycznej i kulturowej. Tolerancja religijna spowodowała łatwą akceptację kultów rzymskich, zarazem jednak Rzymianie nie mieli oporów z identyfikowaniem kultów miejscowych z własnymi. To z kolei uatrakcyjniało kulturę rzymską. Na wschodzie dominowała jednak Greka, a rzymscy osadnicy prędko ulegali hellenizacji. Ale przedstawiciele elit lokalnych, chcąc zrobić karierę państwową, musieli uczyć się łaciny. Stacjonujące w prowincjach wojska, zwłaszcza w północnej części cesarstwa, stały się inspiratorem postępu cywilizacyjnego, pobudzały procesy urbanizacyjne. To w pobliżu twierdz wojskowych powstawały osiedla cywilne, które z czasem w większości przekształciły się w miasta. Elementem romanizacji była również polityka nadawania praw obywatelskich. Był to niezwykle ważny instrument umożliwiający zapewnienie Rzymowi lojalności prowincjonalnych elit, a zarazem ważny czynnik ich romanizacji. Otrzymanie statusu obywatela rzymskiego dawało możliwość awansu społecznego do stanu ekwickiego, a następnie senatorskiego. Nadawanie praw obywatelskich zataczało zresztą coraz szersze kręgi, doprowadzając stopniowo do politycznej i prawnej unifikacji mieszkańców rzymskiego cesarstwa. Kulminacją tego procesu było nadanie w 212 roku przez cesarza Karakallę obywatelstwa rzymskiego wszystkim wolnym mieszkańcom Imperium Romanum.
Igrzyska. Igrzyska w Rzymie organizowali edylowie, a w okresie cesarstwa władcy i członkowie ich rodzin. Wyróżnić można trzy rodzaje igrzysk. W igrzyskach cyrkowych najważniejsze były wyścigi rydwanów, w igrzyskach gladiatorów krwawe zmagania ludzi oraz ludzi ze zwierzętami. Podczas igrzysk teatralnych wystawiano tragedie, komedie i krótkie sztuki mimiczne. Romanizacja prowadziła do unifikacji i integracji państwa, budziła poczucie przynależności do niego. Powodowała identyfikowanie się mieszkańców z kulturą rzymską i z rzymskim światem, z Imperium Romanum. W tym tkwi najprawdopodobniej tajemnica długowieczności państwa rzymskiego. Religia. Religia Rzymian kształtowała się pod silnym oddziaływaniem Etrusków i Greków, ale zachowała też wiele cech indywidualnych. Jej istotą było wielobóstwo. Początkowo była to religia nieosobowa, typowo rolnicza, w której kultywowano konkretny akt, np. siewu, dojrzewania zbóż czy zbiorów. Oprócz bóstw rolniczych szczególną czcią otaczano bóstwa domowe, many, duchy przodków, lary, duchy opiekunów domostwa i penaty, duchy opiekunów spiżarni. Poza tym Rzymianie wierzyli, że w każdym człowieku zawarty jest boski element, geniusz, co w dobie cesarstwa legło u podstaw wykształcenia się kultu panującego. Z czasem wprowadzono w Rzymie kulty państwowe, niewątpliwie pod wpływem Etrusków. Bóstwa nabrały cech antropomorficznych, to jest zaczęto je przedstawiać pod postacią ludzką. Z języka greckiego antropos człowiek, morfe kształt. Głównymi bóstwami rzymskimi byli Jowisz, Junona i Minerwa, tworzące Trójcę Kapitolińską. Najważniejszym miejscem kultu państwowego stała się świątynia Jowisza Najlepszego i Największego, znajdująca się na Kapitolu w Rzymie. Tam oddawano także cześć i pozostałym bóstwom Trójcy. Szczególną rolę odgrywał kult bogini Westy, patronki domowego ogniska. Nabrał on charakteru ogólnopaństwowego, ponieważ Westa stała się także opiekunką świętego ognia, symbolizującego państwo rzymskie. Miał on stale płonąć w jej świątyni przy Forum Romanum. Nad kultem Westy i świętym ogniem czuwały kapłanki, westalki pochodzące z najlepszych rodów rzymskich. Religia przenikała wszelkie sfery życia państwowego. Obywatele byli zobowiązani do przestrzegania kultu bogów państwowych, a odpowiedzialność za to ponosił każdy urzędnik. Nieodłącznym elementem religii rzymskiej było wróżbiarstwo, przejęte od Etrusków. Przed podjęciem każdej poważniejszej decyzji urzędnik państwowy zobowiązany był zaciągnąć wróżb, pełnił zarazem funkcję kapłana, w Rzymie bowiem, poza nielicznymi wyjątkami, nie było kapłanów zawodowych. Tolerancja.
Rzymian charakteryzowała duża tolerancja wobec kultów obcych. Chętnie też utożsamiali swoich bogów np. z greckimi. Wyrazem takiej postawy było zbudowanie panteonu, z języka greckiego pan wszystko, theos Bóg. To jest świątyni wszystkich bogów. Jest to największa i najwspanialsza budowla rzymska, pokryta kopułą. Zbudowanie świątyni możliwe było dzięki zastosowaniu cementu. Wzniesiono ją w Rzymie w czasach Augusta i umieszczono w niej pomniki wszystkich bogów, które oficjalnie zostały uznane przez Rzym. Kulty wschodnie. W państwie rzymskim rozpowszechniały się także kulty wschodnie, a szczególną czcią darzono na przykład egipską parę Izydę i Ozyrysa, bądź też Izydę i Serapisa. Już od czasów republikańskich znany był kult Kybele, małoazjatyckiej Wielkiej Macierzy, bogini płodności i urodzaju. Niezwykłą karierę zrobił w Rzymie Mitra, irańsko-babiloński bóg słońca i światłości. Symbolizował on kosmiczny porządek świata, zapewniał zwycięstwo i zbawienie. Był także uosobieniem cech typowo męskich, takich jak odwaga, braterstwo i lojalność. Dlatego był bardzo popularny w środowisku wojskowym, ale krąg jego wyznawców był dosyć szeroki. Kult panującego. W religii rzymskiej w dobie cesarstwa wprowadzono kult panującego i członków jego najbliższej rodziny. Zwyczaj ten narodził się pod wpływem religii wschodnich, zwłaszcza egipskiej. Ogromną inspiracją były także wierzenia Greków. Nie ma jednak wątpliwości, że wyrósł on również z tradycji rodzimej, z kultu geniusza. Traktowanie panującego jako syna Boga lub wprost Boga odegrało istotną rolę w kształtowaniu się religii państwowej Rzymu. Kult władcy i jego rodziny był jednym z elementów spajających wielonarodowe i wieloreligijne Imperium Romanum. Powstania żydowskie. Obowiązek oddawania czci religijnej cesarzom doprowadził do konfliktu z wyznawcami monoteizmu, Żydami. Zorganizowali oni dwa powstania przeciwko rzymskiej władzy. Po pierwszym buncie w latach 66-73 naszej ery Rzymianie zburzyli świątynię jerozolimską, a po klęsce kolejnego powstania w latach 132-135 naszej ery wypędzili całą ludność żydowską z Judei. Rozpoczął się wówczas dla Żydów okres wielkiego rozproszenia, zwany też diasporą. Przy zanikaniu hierarchii kapłańskiej wzrosła rola duchownych przywódców gmin, czyli rabinów. Chrześcijaństwo. Chrześcijaństwo narodziło się w Palestynie w I wieku naszej ery. Początkowo stanowiło ono odłam judaizmu, szybko jednak się uniezależniło. Powstanie chrześcijaństwa wiąże się z nauczaniem Jezusa Chrystusa, który głosił przesłanie miłości i miłosierdzia oraz nadejście Królestwa Bożego i odkupienie win. Przez swoich uczniów uznany został za oczekiwanego Zbawiciela, Mesjasza, z języka greckiego Christos, pomazańca i Syna Bożego. Swoją działalnością Chrystus naraził się arystokracji kapłańskiej Jerozolimy, która otwarcie wystąpiła przeciw nowemu ruchowi.
Palestyna stanowiła wówczas prowincję rzymską, zarządzaną przez prokuratora Poncjusza Piłata. Kapłani przedstawili mu Chrystusa jako osobę, która podżega przeciwko władzy rzymskiej. Pod ich wyraźnym naciskiem Poncjusz Piłat kazał pojmać Chrystusa, a następnie skazał go na śmierć przez ukrzyżowanie. Data ukrzyżowania nie jest dokładnie znana, pewne jest tylko, że Poncjusz Piłat zarządzał Palestyną w latach 26-36 naszej ery. Męczeństwo i śmierć Chrystusa nie zlikwidowały herezji. Działalność nauczyciela kontynuowali jego uczniowie, nazwano ich apostołami, to znaczy wysłannikami Chrystusa. Szerzyli oni naukę Jezusa i legendę o nim oraz głosili Ewangelię, czyli dobrą nowinę, z języka greckiego Ewangelion. Była nią wiadomość o zmartwychwstaniu Chrystusa i zbliżającym się jego powrocie. Ogłosili Jezusa Chrystusa Zbawicielem, Mesjaszem, który swoją śmiercią na krzyżu zbawił ludzkość, odkupił wszystkie jej grzechy. Zwolenników Chrystusa i jego nauki zaczęto nazywać chrześcijanami. Pierwsi chrześcijanie rekrutowali się spośród wyznawców judaizmu, ich liczba była dość ograniczona ze względu na narodową tradycję żydowską i wymóg pewnych rytualnych zabiegów wynikających z prawa mojżeszowego, jak obrzezanie i dochowanie czystości pożywienia. Przełomowa okazała się działalność świętego Pawła z Tarsu. Przyjął on naukę Chrystusa już po jego śmierci i stał się jego gorliwym krzewicielem. To właśnie Paweł dał wykładnię, według której nie tylko członek gminy żydowskiej może zostać chrześcijaninem. W praktyce oznaczało to zerwanie z judaizmem. Od tego momentu chrześcijaństwo rozpoczęło rozprzestrzeniać się po całym terytorium cesarstwa. Pierwsze gminy chrześcijańskie poza Jerozolimą powstały w miastach wschodu, Aleksandrii, Antiochii i Efezie. Szybko nowa religia dotarła także do Italii. Historyk Tacyt podaje, że w czasach Nerona w Rzymie istniała już znacząca grupa wyznawców Chrystusa, czyli chrześcijan. Prześladowania. Nowa religia dla ogółu mieszkańców Imperium Romanum była mało zrozumiała, zwłaszcza że przez dłuższy czas chrześcijan uważano za sektę żydowską. Żydzi zaś czynili wszystko, aby ich zwalczyć. Na tym tle doszło do pierwszych prześladowań chrześcijan w czasach Nerona. Uznano ich za winnych podpalenia Rzymu w 64 roku naszej ery i z rozkazu Nerona dokonano masowych aresztowań. Następnie zostali oni skazani na hańbiącą śmierć przez ukrzyżowanie albo rzucenie na pożarcie dzikim zwierzętom. Prześladowania te trwały jednak krótko, były wręcz incydentalne. Wystąpienia antychrześcijańskie w późniejszych czasach miały z reguły charakter oddolny, ludowy. Dopiero w połowie III wieku naszej ery rozpoczęły się prześladowania nakazane odgórnie. Władcy Imperium Romanum dostrzegali bowiem w religii chrześcijańskiej zagrożenie dla ustalonego ładu państwowego. Wynikało to m.in. ze stosunkowo częstego odmawiania pełnienia służby wojskowej przez chrześcijan, nie chcieli oni też składać przepisowych ofiar przed posągami cesarza i bóstw państwowych.
Niewątpliwie znaczącą rolę odgrywał również fakt, iż chrześcijanie byli już wówczas zorganizowani w struktury kościoła, które pozostawały poza kontrolą państwa, a to godziło w jego porządek. Kulminacja prześladowań przypadła na lata 303 i 304 na rządy cesarza Dioklecjana. Dominacja chrześcijaństwa. W 313 roku naszej ery cesarz Konstantyn Wielki ogłosił w Mediolanie akt tolerancji nazywany edyktem mediolańskim. Na jego mocy chrześcijaństwo uzyskało prawa równorzędne z innymi religiami. Sam Konstantyn był pierwszym cesarzem chrześcijańskim, mimo że chrzest przyjął dopiero na łożu śmierci. Przez wszystkie lata swojego panowania wspierał jednak religię chrześcijańską i Kościół. Przekonany był bowiem, że swoje zwycięstwo w 312 roku przy moście Mulwijskim w Rzymie, które dało mu panowanie nad Zachodem, zawdzięcza opiece Chrystusa. Tuż przed bitwą miał widzenie, podczas którego ujrzał monogram Chrystusa z napisem „Pod tym znakiem zwyciężysz”. Wiek IV to już w niczym nieograniczona ekspansja chrześcijaństwa i ugruntowanie jego pozycji w państwie. Nawet panowanie Juliana Apostaty, który pragnął przywrócić religiom pogańskich ich poprzednie miejsce, nie było już w stanie tego procesu zatrzymać. W 392 roku cesarz Teodozjusz Wielki, który panował w latach 378-395, zakazał wszelkich form kultu pogańskiego. Triumf chrześcijaństwa był więc pełny. Pismo Święte. Świętą księgą chrześcijan jest Pismo Święte, czyli Księgi Starego i Nowego Testamentu, inaczej Biblia chrześcijańska. Biblia hebrajska zawężona jest tylko do Starego Testamentu, oznacza to, że nowa religia nie odcięła się od swoich judajskich korzeni. Wykładnią wiary chrześcijańskiej jest Nowy Testament, który powstał na przestrzeni I-III wieku. Składa się on z czterech Ewangelii: Mateusza, Marka, Łukasza i Jana, dziejów apostolskich, listów apostolskich i Apokalipsy według świętego Jana. Wszystkie te utwory powstały już po śmierci Chrystusa. Organizacja. Od momentu powstania chrześcijaństwa zaczęła tworzyć się jego struktura organizacyjna, która bazowała początkowo na wspólnotach, gminach. Stopniowo krystalizowała się hierarchia wewnątrz gmin i poza nimi. Na czele wspólnot stali biskupi, z języka greckiego episkopoi, nadzorujący, stąd episkopat. Oprócz nich wyłaniano prezbiterów, starszych, którzy pełnili różne funkcje kapłańskie. Ich pomocnikami byli diakoni. Z czasem za najważniejszych w hierarchii zaczęto uważać biskupów Rzymu, ponieważ tutaj męczeńską śmierć ponieśli apostołowie Piotr i Paweł. Od momentu powstania Konstantynopola w 330 roku i przyjęcia przez niego funkcji stolicy państwa, najważniejsza rola przypadła rezydującym w nim biskupom. W ten sposób ukształtował się Kościół. Dziękuję za uwagę. Jeśli podobał Ci się filmik, zostaw łapkę w górę, daj suba i do usłyszenia.